Nie będę wam mówił o tym, że masz czytać Biblię. Nie, nie powiem ci tego. Czytaj Biblię, jeśli chcesz poznać serce Boga. A jeśli ty chcesz potwierdzić swoją jakąś opinię, tezę, że Bóg jest taki albo taki, to nawet nie ma sensu otwierać tej książki. W ogóle. Jeśli chcesz szukać, to zachęcam cię, rzeczywiście otwórz. Ale jeśli ma to być tylko otwarcie dla otwarcia, to to jest bez sensu. Rozumiesz? Bo do Boga przychodzi się sercem. Sercem. Serce do serca to jest relacja. Tyle razy może słyszałeś, mieć relację z Bogiem. Mieć relację z Bogiem. Ale właśnie co to znaczy? To znaczy mieć relację. To tak jak z najlepszym człowiekiem, którego znasz na tej ziemi, masz relację. Bądź miałeś, miałaś. Być może cię zdradził, być może doznałeś odrzucenia. To tak masz relację z Bogiem. Wiecie, ja mam relację z Bogiem. Od czterech ponad lat jestem nawrócony, bo nawróciłem się, gdy miałem piętnaście lat. Dziś mam dziewiętnaście. W marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I mam od tamtego momentu relację z Bogiem. Relację z Bogiem. Normalnie sobie rozmawiamy. Rozumiesz, jak trzymam ten baseball, to Bóg go trzyma. Bo ja jestem pojednany z Bogiem. Jak ja do was mówię, to Bóg do was mówi. Bo jestem jedno z Bogiem. I nie dlatego, że ja nie wiem, teraz się wywyższam. Nie, bo ja mam totalnie gdzieś twoją opinię, co na mój temat myślisz. Ale dlatego, że jestem pojednany z Bogiem. I ty tak samo możesz dzisiaj pojednać się z Bogiem. Możesz właśnie użyć tego narzędzia, którym jest twoja wiara, prawidłowo.